Subskrybuj nasz kanał. Cześć dzieciaki! Witamy Was w serii Nauka alfabetu z Igiełką i Dominikiem.
W dzisiejszym odcinku nauczymy się litery
W. To jest duża litera W, a to jest mała. Dominik, pokaż dzieciom, jak zapisać tę literę w zeszycie.
Igiełko już się robi! Zaczniemy od dużej litery. I teraz mała literka. O, udało się! Spójrz, Igiełko!
Brawo, Dominik! A teraz, dzieci, zastanówcie się, co zaczyna się na literę W. Jest to na przykład wózek, wiewiórka, wieloryb. Wózek, wiewiórka, wieloryb.
Wózek. Wiewiórka. Wieloryb. Super! Dziękuję ci, Igiełko, za wspólną naukę. A teraz czas na powtórkę.
Świetny pomysł, Dominiku. Zaczynamy! Sprawdzian wiedzy. Na planszy pojawią się trzy karty. Na której z nich znajduje się litera W?
W. Hmm, chyba tutaj.
Tak, brawo! No dobrze, Dominiku. A teraz kolejna zagadka. Wskaż mi proszę, który wyraz zaczyna się na literkę W.
Co to może być? Wózek zaczyna się na literę W.
Zgadza się! Okej, a teraz drugi zestaw kart. Zgaduj, Dominiku.
Igiełko, znam odpowiedź. Wiewiórka zaczyna się na literę W.
Prawidłowa odpowiedź. Ostatni zestaw kart przed nami. Którego wyrazu szukamy, Dominiku?
Mmm, to będzie wieloryb.
Fantastycznie! Gratulacje, Dominik! To już koniec. Poznaliśmy dzisiaj nową literkę. Zapraszamy Was na kolejne odcinki.
Do zobaczenia, dzieciaki. Pa, pa!
Pa, pa!